Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Dzisiaj będzie odcinek inny niż wszystkie, dlatego że dzisiaj chciałbym poruszyć jakże istotny temat wyboru systemu C R M. Natomiast, e, mam taką wizję na ten temat, że chcę to poruszyć trochę od innej strony. To znaczy, na początek powiem o tym, jakie wyróżniłem pięć błędów w wyborze systemu C R M, które mogą mieć naprawdę w mojej ocenie katastrofalne skutki dla powodzenia takiego projektu, a następnie na koniec przejdziemy do pięciu takich, e, moich porad, e, takich moich, e, informacji ode mnie, jak najlepiej się zabrać za to, żeby wybrać odpowiedni system C R M. No i witam w części merytorycznej. E, tutaj tym razem nie będzie tak jak zawsze, bo nie ma jednej aplikacji, natomiast tym razem zajmiemy się tym, żeby wyróżnić najpierw pięć błędów w wyborze systemu C R M, a potem przejdziemy do tego, na co zwrócić uwagę, żeby ten system prawidłowo, mam nadzieję, wybrać. Więc zaczynamy od tego. Numer jeden, absolutny, niekwestionowany numer jeden. Nie wybieraj systemu C R M, jak nie masz procesów zbudowanych, zmapowanych, opisanych. E, najlepiej, żeby to zrobić, mm, z zespołem. Jeżeli nie ma tych procesów, to nie wybieramy systemu C R M. Pokażę Ci, jak to może wyglądać, e, teraz na moim ekranie. Jeżeli rzeczywiście tego, e, tego procesu nie ma, żeby była pełna jasność. Teraz na moim ekranie widać właśnie proces. Aktualnie tutaj wziąłem do pokazania system livespace. Zobaczcie. Nawiązane kompletowanie, y, danych, nawiązany kontakt, kwalifikacja. To jest przykładowy proces, ale zobacz, jak to wygląda na tej szansie sprzedaży dalej. Co trzeba zrobić w trakcie kompletowania danych? Co trzeba zrobić, jest udany kontakt, kwalifikacja, ofertowanie, finalizacja. Jakie konkretnie zadania, jakie czynności, jaki ma być ich wynik, co będzie mierzone, dlaczego?
Dlaczego?
Co stanowi realne przesunięcie w procesie zakupu tego klienta, a co nie ma jakiegoś dużego wpływu na powodzenie tego procesu. Zobacz, ile tu czynników ma na to wpływ. Nie wybieramy systemu C R M, nie mając dokładnie opisanych i zmapowanych procesów. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, jak zbudować ten, e, proces sprzedaży, e, pod tym filmem jest link do filmu Szymona Negacza, w którym on dokładnie tłumaczy, na jakiej podstawie i w jaki sposób, e, zbudować ten proces sprzedaży. Lecimy dalej. Co jest kolejnym błędem w wyborze systemu C R M? Numer dwa. Wybieranie systemu C R M, bo jest popularny.
Ok?
Okay.
Rozumiem, że chcemy wybierać najlepsze rozwiązanie, a to, które jest rzeczywiście popularne, bardzo często postrzegane jest jak, jako najlepsze i okej, może tak być. Natomiast czy rzeczywiście ten system jest dopasowany do specyfiki Twojej firmy? Czy wyzwoli te procesy, które zachodzą w Twojej organizacji? Czy uda się połączyć zespoły w taki sposób? Czy ten system będzie odpowiadał dokładnie temu modelowi pracy, który Wy wykonujecie? Popularny system C R M może się okazać, że jest absolutnie świetnym rozwiązaniem dla Ciebie, a może się okazać, że niestety nie, bo nie spełni dokładnie tych oczekiwań, które akurat dla Ciebie są naprawdę istotne. Numer trzy. Bierzemy system C R M, bo go nam ktoś polecił. Świetnie. Ja osobiście bardzo lubię do dziś networking i, i, i świetnie, że sobie polecamy dobrych wykonawców, dobre systemy. Natomiast to będzie bardzo podobnie jak w przypadku wyboru popularnego. To, że nam ktoś ten system polecił, to nie znaczy, że on się sprawni w, sprawdzi w specyfice Twojej firmy. To nie znaczy, że będzie dobry do Twoich procesów, do Twojego modelu pracy, do Twojej sytuacji. Powiem, podam przykład jeden, który spotkałem w swojej, w swojej pracy zawodowej konsultanta wdrożeń narzędzi I T. Klient miał tak skomplikowane procesy oparte o inwestycje i trwające niekiedy po trzy cztery lata, że żaden dostępny system C R M w formie SaaS nie byłby w stanie wyzwalać tych procesów. Trzeba było wybrać takie narzędzie, które pozwoli na przebudowę całego schematu procesu i dołączanych do niego kontaktów, firm i szans sprzedaży, żeby można było te procesy prawidłowo wyzwolić i mierzyć. Czyli tu już potrzebna była mocna ingerencja programistów w dane rozwiązanie, żeby on mógł prawidłowo te procesy odwzorować. Numer cztery. Wybieramy system, bo przekonał nas sprzedawca, który go prezentuje i tylko na podstawie tego, że nam ten system pokazywał. Bardzo dobrze, jeżeli sprzedawca pokazuje nam system i jak on działa, ale uwaga, może tu być kilka pułapek. Pierwsza pułapka jest taka, że sprzedawca pokazuje nam system na zasadzie i tu są takie funkcjonalności, i tu jest baza, i tu są szanse sprzedaży, tutaj są raporty, a tu będzie pan miał automatyzację, a tu będzie taki fajny zielony guzik. Oczywiście ja to teraz trochę przerysowuję dla śmiechu, ale uwaga, jeżeli ta prezentacja nie jest poprzedzona dość głęboką analizą, poznaniem procesów i modelu pracy i nie odnosi się realnie do tego, w jaki sposób rozwiąże Twój problem, w jaki sposób będzie wyzwalać Twoje procesy, w jaki sposób będziesz mógł dokonać pomiarów i nie uwzględnia najważniejszych dla Ciebie założeń wdrożenia tego systemu C R M w Twoją organizację, to niestety, ale bardzo bym uważał na taki wybór.
I numer pięć. Uwaga, kupujemy system, bo jest ładny, przyjemny i dobrze się w nim klika. Oczywiście ja tego nie neguję, w sensie takim, że system powinien być przyjemny, powinno się dobrze w nim pracować. Co rano jak go uruchamiamy, powinniśmy mieć poczucie, że go rozumiemy i odpowiada on nam. Natomiast to nie może być jedyne kryterium. Jeżeli kupujemy system C R M tylko dlatego, że jest fajny, ma dobrą kolorystykę, ma fajny U X, może pojawić się problem choćby tego rodzaju, że nie będzie miał takich raportów, jak będziemy potrzebować, że nie będzie odwzorowywał dokładnie tych procesów, które potrzebujemy, że na przykład model pracy, który wykonujemy, czyli handlowcy w terenie, bardzo często dzwoniący i piszący notatki, nie będą mieli możliwości zautomatyzowania choćby częściowo tych czynności, co będzie się przekładało na pewien rodzaj frustracji z ich strony. Więc uwaga, podsumujmy jeszcze raz te pięć błędów. Nie wybieramy systemu C R M, jak nie mamy procesów. Nie wybieramy systemu C R M, bo jest popularny. Nie wybieramy systemu C R M, bo ktoś z otoczenia nam go polecił. Nie wybieramy systemu C R M tylko i wyłącznie na podstawie prezentacji jego po prostu wyglądu i tego, jak on działa, bez odniesienia do naszych problemów, procesów i modelu pracy. I numer pięć, nie kupujemy systemu tylko dlatego, że jest ładny i dobrze się w nim klika i dobrze się w nim działa. Jeżeli chodzi o część merytoryczną i pięć błędów w wyborze systemu C R M, to wszystko. Teraz przejdźmy do pięciu rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę przy wyborze systemu C R M. W poprzedniej części mówiliśmy o pięciu błędach w wyborze systemu C R M. Naprawdę wszystkie są z życia wzięte, zresztą to mnie też, e, e, można powiedzieć, natchnęło do tego, żeby ten odcinek nagrać. Ale teraz pięć rzeczy, o które na pewno musisz zadbać, zanim wybierzesz system C R M. Numer jeden. Zbuduj procesy. Zbuduj wszystkie procesy, które mają być w tym systemie wyzwalane. Proces sprzedaży, proces obsługi, proces prospectingu, kwalifikacje. Wszystko opisz, dokładnie przygotuj. Jeżeli masz problem z tym, żeby te procesy zbudować, albo obejrzyj materiał Szymona Negacza, który, do którego link jest pod tym filmem, bądź zapraszamy na darmową konsultację do Sellwise. Tam chętnie Ci podpowiemy, pomożemy. Nasz konsultant podpowie, jak to najlepiej zrobić.
Następnie, jeżeli już te procesy są wszystkie zbudowane, opisane, to wtedy zbuduj, numer dwa, zbuduj miary tych procesów, czyli kluczowe, e, mierniki efektywności, K P I. Co, kiedy, w którym momencie mierzymy, co jest ważne w ogólnym pomiarze, czy przychód na przykład, czy marża, czy przychód i marża, i co i w którym momencie, e, tego procesu potrzebujemy mierzyć, żeby widzieć, czy on przebiega prawidłowo, żeby widzieć, gdzie są wąskie gardła, żeby móc na niego realnie wpłynąć. To jest bardzo istotne w systemie C R M. Jak już mamy zbudowany proces, żebyśmy mieli te kluczowe wskaźniki efektywności, żebyśmy mieli to, e, mierzyć. Dlatego, że każdy system ma inaczej zbudowane raporty. Jeżeli tego nie masz jasno sprecyzowanego, będzie ten system dużo trudniej wybrać i będzie to obarczone dużo większym ryzykiem. Numer trzy. Scharakteryzuj źródła pochodzenia Twojej sprzedaży. Czy pochodzi ta sprzedaż z marketingu, z prospectingu, z formularzy na stronie internetowej, z reklam Google Ads, Facebook Ads, LinkedIn Ads, czy z jakichkolwiek, e, innych, czy z, e, działań networkingowych, czy z targów. Scharakteryzuj dokładnie, skąd ta sprzedaż pochodzi, skąd pochodzą lidy, skąd pochodzi sprzedaż realna i co będzie wymagało połączenia w Twoim systemie. Czy trzeba się połączyć, e, z reklamami na mediach społecznościowych, czy trzeba się połączyć ze stroną internetową, bo tam wchodzą formularze. Czy warto by było, e, wystawić na przykład kalendarz handlowca na Twoją stronę internetową? Czy prospecting, e, inne narzędzia wspierające system C R M, tak jak Surfe. Tutaj gdzieś pojawi się teraz link do filmu Surfe, które wspiera, e, działania na LinkedInie i łączy je z systemem C R M. Więc to wszystko, jeżeli będziesz w stanie scharakteryzować, opisać, zmapować te źródła, to będziesz też mieć kolejny drogowskaz, jaki system C R M realnie wybrać. Cztery. Scharakteryzuj model pracy. Jak pracują działy, które będą działać w systemie C R M. To jest niezwykle istotne z punktu widzenia też wyboru systemu. Niektóre systemy są doskonałe w pracy stacjonarnej, niestety aplikacje mobilne są trochę gorsze. Inne systemy C R M mają bardzo dobrze rozwinięte aplikacje mobilne, więc teraz czy twoi handlowcy pracują terenowo, czy pracują stacjonarnie, czy prowadzą dużo spotkań na żywo, czy prowadzą dużo spotkań online, czy wysyłają dużo maili, czy wysyłają linki do tych spotkań. Jeżeli te spotkania są na żywo, czy potrzebują notować to od razu w C R M-ie, czy notują na kartkach, czy chcieliby to skanować. Tu jest wiele takich sytuacji, więc jeżeli robisz to ze swoimi handlowcami, znasz ich dobrze, znasz ich model pracy albo masz dwa takie odrębne działy, to będziecie w stanie to bardzo jasno opisać i zobaczyć, które aktywności są ważne, kluczowe i też kolejne kryterium do wyboru systemu C R M, jak on wspiera konkretne modele pracy i jak to można automatyzować. I numer pięć. W mojej ocenie niezwykle istotny też, e, punkt.
Poznaj możliwości wdrożenia. Samo kupienie systemu nie rozwiązuje problemu. Niestety, <laughs> dlatego, że ten system trzeba wdrożyć, trzeba zbudować to środowisko, wdrożyć te procesy, przetestować, ewentualnie nanieść drobne poprawki, przeszkolić zespół na przestrzeni określonego czasu, żeby mieli też chwilę na to, żeby popełniać błędy, żeby wrócić do Ciebie z uwagami, sugestiami, pytaniami, żeby móc im na nie odpowiedzieć. Bardzo ważne jest to, żeby to wdrożenie nie było czysto techniczne, żeby było też właśnie biznesowe, szkoleniowe, żeby odnosiło się do Twoich procesów, do modelu pracy, żeby pomagało ludziom korzystać z funkcjonalności w systemie w sposób, jaki pomoże w ich pracy, a nie tylko pokazywało, tu jest taka funkcjonalność i ona tak działa. Więc to jest bardzo istotne, żeby to było tak przeprowadzone. Więc sprawdź, jakie są możliwości wdrożenia, czy przez producenta, czy przez partnerów. Jak działa to wdrożenie, ile ono kosztuje, ile ono trwa, jakie są możliwości wsparcia też po tym wdrożeniu. Dlatego, że z doświadczenia wiemy, że w sześć do dwunastu miesięcy, jeżeli system był wdrożony dość szybko i można powiedzieć tak w pewien sposób w cudzysłowie agresywnie, to sześć do dwunastu miesięcy mogą się pojawić problemy z jego dalszym utrzymaniem i może zachodzić jego degradacja. Więc tutaj jest bardzo ważne, żeby też utrzymać kontakt z osobą, która za to wdrożenie odpowiadała i jakie tam są warunki, jaka jest na to koncepcja ze strony czy tego systemu, czy partnera, który to wdraża. Z mojej strony w części merytorycznej wszystko. Zapraszam Cię teraz serdecznie do podsumowania. No i witam Cię serdecznie w podsumowaniu. No i tutaj dokładnie sobie na koniec to wszystko podsumujmy. Mówiliśmy dzisiaj o pięciu błędach w wyborze systemu C R M na samym początku. Następnie, e, postarałem się dać Ci pięć wskazówek na to, co koniecznie trzeba zrobić i na co zwrócić uwagę przy wyborze systemu C R M. Więc teraz numer jeden. Jeżeli chodzi o błędy, bierzemy system C R M nie mając procesów. Numer dwa. Wybieramy popularny system C R M, no dlatego, że jest popularny. Numer trzy. Wybieramy system C R M, bo ktoś nam go polecił. To też może być bardzo duże zagrożenie, bo może niestety on do nas nie pasować. Numer cztery. Wybieramy system C R M, bo przekonał nas sprzedawca. Uwaga! Jeżeli przekonał nas na podstawie rzeczywiście odniesienia do naszego problemu, procesów, modelu pracy, super. Ale jeżeli przekonał nas tylko na podstawie pokazania nam tego rozwiązania, że ono tak funkcjonuje, jest takie dobre i ładne i wszyscy są zadowoleni, to niestety, ale może się okazać, że nie będzie to idealne narzędzie właśnie dla Ciebie. I numer pięć. Kupujemy system, bo jest ładny, dobrze się w nim klika, jest świetny U X i po prostu skradł nasze serce. Ok, to jest istotne, natomiast jako jedyny, e, jedyny punkt wyboru, no niestety może się okazać, że się nie sprawdzi. I teraz podsumujmy pięć rzeczy, o które musisz naprawdę zadbać, żeby rzeczywiście ten, e, system C R M móc no dużo lepiej w mojej ocenie wybrać. Pierwsze, zbuduj procesy. Naprawdę rozpisz, rozrysuj, zbuduj procesy. Jeżeli gubisz się w tym, obejrzyj materiał Szymona Negacza, link jest pod tym filmem. Jeżeli potrzebujesz wsparcia, zapraszamy na darmową konsultację do Sellwise, nasi konsultanci chętnie pomogą. Numer dwa. Zbuduj kluczowe miary efektywności tych procesów, K P I, co, kiedy, jak, w jaki sposób ma być, y, mierzone. To, to będzie kolejny, y, bardzo dobra wskazówka, jaki system C R M rzeczywiście pozwoli Ci te K P I mierzyć. Numer trzy, scharakteryzuj źródła pochodzenia. To jest bardzo ważne, żeby tutaj scharakteryzować, skąd naprawdę ta sprzedaż wchodzi. E, czy podłączamy marketing, czy stronę internetową, czy prospecting, targi, networking. Bardzo ważne, żeby wiedzieć, który C R M na co nam pozwoli i jakie integracje będą potrzebne. Numer cztery. Numer cztery. <laughs> Scharakteryzuj model pracy. Jak twoi ludzie pracują? Czy w terenie, czy stacjonarnie? Czy dużo piszą maili, czy dużo dzwonią, czy dużo się spotykają na żywo, czy dużo online? To wszystko będzie miało wpływ na wybór systemu C R M. Czy tu wysyłamy linki, czy umawiamy spotkanie u klienta, czy zapraszamy go do nas, czy dużo dzwonimy, czy dużo wysyłamy maili, czy piszemy na WhatsAppie, czy piszemy na Slacku. To wszystko będzie miało znaczenie przy wyborze systemu C R M. Numer pięć. Poznaj możliwości wdrożenia. Jak wygląda wdrożenie, ile kosztuje, jak długo trwa, czy jest techniczne, czy szkoleniowe, kto je prowadzi. Tutaj będzie bardzo dużo takich rzeczy. I teraz na koniec niespodzianka jeszcze taka drobna ode mnie, czyli punkt szósty. <laughs> Przejdź przez swoje plany na przyszłość. Jeżeli macie uwzględnione konkretne strategie, będziecie budować inny dział handlowy, wychodzić na inne rynki, zmieniać model pracy zespołu handlowego, dodawać kolejny zespół, który będzie całkiem inaczej funkcjonował, to też jest bardzo ważne, żeby to ująć w wyborze systemu C R M, bo może się okazać, że wdrożony system za rok czy półtora będzie już niewystarczający i będzie trzeba wybierać inny, co będzie problemem i jeżeli chodzi o budżet, i jeżeli chodzi potem też o czas wdrożenia i o zespół, bo zespół musi też poświęcić trochę czasu na takie wdrożenie.
Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Daj mi znać, czy ten format tego materiału jest dla Ciebie ok. Napisz proszę Cię w komentarzu pytania, uwagi, sugestie, wszystko, co Ci przychodzi do głowy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zachęcam Cię gorąco, daj suba, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. A jeżeli to wszystko, o czym Ci mówiłem, rzeczywiście rezonuje z Tobą i masz ten problem, ale widzisz, że nie do końca wiesz, jak ten system C R M wybrać, zachęcam Cię gorąco, pod tym filmem jest link do konsultacji ze mną lub kimś z mojego zespołu. Bardzo chętnie się z tą spotkamy, omówimy Twój, dokładnie Twój przypadek, opowiesz nam więcej o tym i bardzo chętnie pomożemy Ci, na co zwrócić uwagę i jak rzeczywiście ten C R M wybrać. Pomożemy Ci go po prostu wybrać. Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!